Witam serdecznie, wesołego alleluja. Dzisiaj odcinek wielkanocny, ale nie będzie o Wielkanocy. W dniu dzisiejszym Wam odpowiem, jak pokrótce wyglądał proces zwolnienia się z policji. Wiele osób do mnie pisze, policjantów, którzy rozważają odejście z tej zaszczytnej formacji, jak wyglądał mój raport i jak to pokrótce przebiegało. Dlatego postanowiłem nagrać o tym odcinek, bo jest bardzo duży na ten temat odzew. A więc zaczynamy! No to jak to wyglądało w pierwszej kolejności? Zaczniemy trochę od teorii, chociaż ta teoria to często gęsto nijak się ma do praktyki, no ale tutaj przepis jest przepisem. Sami zobaczcie. Artykuł 41 ustawy o policji, ustęp 3. Policjanta zwalnia się na wniosek w okresie do 3 miesięcy od zgłoszenia pisemnego o wystąpienie ze służby, pokrótce mówiąc. A więc w sierpniu zeszłego roku pojechałem ze swoim przełożonym do komendanta powiatowego policji w Goleniowie na krótką rozmowę. Powiedziałem mu o swoich planach, że chcę się zwolnić z policji. Chwilę pogadaliśmy, jakoś może on mnie tam bardzo nie zatrzymywał, bo wiedział od dłuższego czasu, że coraz głośniej mówię o odejściu z formacji. Porozmawialiśmy, ja powiedziałem, że chciałbym odejść z dniem 11 września, powiedział, żebym napisał raport, w nim określił tą datę i zobaczymy, co się da zrobić. A więc policja może określić tak naprawdę termin do 3 miesięcy. W moim przypadku ten 11 września został pozytywnie klepnięty, a więc dostałem rozkaz personalny, że z tą datą jestem zwolniony, odchodzę z policji. Jak to wygląda w praktyce? Powiem Wam, że przeżyłem kilka odejść z policji policjantów. W zależności jaką jesteś jednostką, czy cię lubią, czy nie, jak do ciebie podchodzi twój bezpośredni przełożony, to znaczy kieras, naczelnik, jak i również komendant, bo to on o tym decyduje. Niejednokrotnie zdarzało się, że komuś ten okres do tych 3 miesięcy wydłużyli w cudzym słowie, mówiąc wprost, że go zwolnili po tych 3 miesiącach.
Wiem, że jak ktoś chciał odejść natychmiast, już miał dość, no to często, gęsto pisał, że wstępuje do jakiejś partii, a policjant nie może mieć przynależności partyjnej i wtedy taka osoba została zwolniona w trybie natychmiastowym. Wielu z Was do mnie pisało o wzór raportu, jaki ja napisałem, czym się podpierałem. Specjalnie dla Was wrzuciłem to na Instagrama, albo inaczej, wrzucę to na Instagrama. Także wbijcie Paluch 997 na Insta, tam będzie ten wzór zatwierdzony przez komendanta. Uważam, że dosyć logicznie tam napisałem i dosyć mądre argumenty podałem, dlatego ten okres był zatwierdzony przez komendanta. Nikt mnie tam na siłę nie trzymał do tego okresu 3 miesięcy. W tym czasie <clears throat> dostałem obiegówkę. Obiegówkę też Wam wrzucę na Insta. No i zacząłem tam latać z tymi pieczątkami, ogarniać to, ale o tym myślę kolejny odcinek nagram. Jak dokładnie to wyglądało, bo trochę tego było. Powiem Wam, jakie mundury musiałem zdać, co musiałem prócz mundurów zdać, co ze mną zostało. <laughs> Legitki nie zdałem, bo ją zgubiłem razem z blachą. Jeden tam czopek z innego kanału bardzo się dąsał o tą legitkę, że na pewno ją zostawiłem sobie i będę się okazywał nią podczas kontroli. Teraz jakiś czas temu byłem legitymowany przez policjantów. Nie okazywałem się, nie posiadam legitymacji, do niczego ona by mi nie była potrzebna. Też wiem, że można tam jakiś kwit napisać, aby tą sobie legitkę zostawić, a tak naprawdę czy ją można zostawić? Z wieloma opiniami się spotkałem na tych różnych psich grupach policyjnych. Jednym się udało zostawić te blachy, bo to tak naprawdę o blachy chodzi, a nie już o stricte sam ten plastik. A niektórym nie do końca się to udało zostawić, bo gdzieś tam przełożony robił pod górę, bo miał powiedzmy z podwładnym na pieńku, także go tam docierał do ostatnich dni. Ja miałem 86 dni urlopu niewykorzystanego, za który mi też również policja zapłaciła. O tym też już wkrótce Wam nagram, jaką dostałem odprawę. Co do złotówki Wam pokażę. I czy to były duże pieniądze, czy małe. To już Wam zostawię do tak naprawdę własnych przemyśleń.
Ja powiem Wam tak, jeżeli chodzi o samo zwolnienie, tutaj kieruję do tych policjantów młodych. Najlepiej jest zwolnić się po służbie przygotowawczej, czyli po upływie tych 3 lat, no chyba że ktoś ma skrócony okres służby przygotowawczej, bo można go skrócić, <clears throat> bo wtedy dostaniecie 3 pensje. Także całkiem spoko pieniądze. Jakiś czas temu koleś do mnie pisał na TikToku, też właśnie pisał raport o zwolnienie. No i u niego te pieniądze odprawa i za urlop zaległy. Przez miesiąc mu tego nie wypłacili. Na tym okresie się zatrzymałem, że miesiąc czasu był już po zwolnieniu i tych pieniędzy nie dostał. U mnie to dosyć szybko trwało, bo pi razy drzwi w przeciągu 2 tygodni dostałem sianko, nie? Także całkiem spoko. Normalnie co? Po napisaniu tego raportu robiłem, w międzyczasie <laughs> nagrałem jakieś tam te filmiki w mundurze. Jeżeli nie widzieliście, jeżeli jesteście po raz pierwszy tutaj, to wpadnijcie na wcześniejsze nagrania na samym początku. Tam była prezentacja środków przymusu bezpośredniego, jakie ma polski policjant, radiowozu i innych tego typu rzeczy. No i co? Sobie dygałem ostatni miesiąc czasu. W cudzym słowie cieszyłem się każdą służbą, a już tak naprawdę miałem ogarniętą inną robotę, więc to było odliczanie godzin, a już później na sam koniec minut. Jakiś tam kamień trochę z serca spadł, że już to jest za mną, że już mam koniec z jakimś tym syfem, burdelem do czynienia, a z drugiej strony jakiś tam niesmak, że no już nigdy się nie usiądzie do tego radiowozu, kogoś się tam nie wylegitymuje, komuś się też nie pomoże, bo takie sytuacje również się zdarzały. Także tak jak na moim przykładzie, macie tutaj wzór tego raportu, jak go napisać, jak mniej więcej on powinien wyglądać. Wiecie już, jaki jest czas, do 3 miesięcy przełożony może Wam wyznaczyć termin i tyle. No, każdego indywidualna decyzja, a u nas tutaj z jednostki policjant się zwolnił w okresie do 3 lat, bo teraz jest ten okres wydłużony, kiedyś było do roku, teraz do 3 lat można wrócić do policji, no i wrócił. Tyle, że jeżeli wrócisz do policji i będziesz tam odchodził na emeryturę, jeżeli do niej dorobisz, bądź będziesz się znowu zwalniał, no to już ci odprawa nie przysługuje. Także to jest jakaś tam poważna ciekawostka, wzmianka. Co prawda te pieniądze nie są jakieś super, no ale odprawy już się nie dostanie. Wiem, że tam stopień normalnie przywrócą, grupy chyba nie, no bo wiadomo, no musisz mieć jakieś tam stanowisko. Jak odchodziłeś z dzielnicowego, no to nie jest powiedziane, że będzie miejsce, abyś wrócił na tego dzielnicowego, nie? Także tutaj powiedzmy ktoś może stracić. Ja odchodziłem z trzeciej grupy referenta, także nie traciłem nic, bo teraz sami referenci są.
I to chyba by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o to zwolnienie. Dłuższy materiał będzie za tydzień odnośnie obiegówki, jak to wyglądało, co musiałem zdać, za co musiałem zapłacić, bo czegoś tam nie miałem. No i w jakim czasie tak naprawdę to ogarnąłem, nie? Bo chwilę to było z tym zamieszania, ale finalnie udało się to ogarnąć. Pytanie, czy jeżeli ktoś nie ogarnie obiegówki, co się stanie, ale tą kwestię też poruszę w kolejnym nagraniu. Tymczasem Wam życzę spokojnej, miłej niedzieli. Biesiadujcie, obiadajcie się, wesołego aleluja i do przyszłej niedzieli. Siema!